Cześć! Bohaterem tego filmu jest Porsche Cayenne i wydawać by się mogło, że nie ma tutaj za bardzo o czym opowiadać, bo ten model jest już jakiś czas na rynku i każdy dobrze go zna. Natomiast Cayenne przeszło niedawno mały facelifting i na pierwszy rzut oka zmiany są naprawdę kosmetyczne. Natomiast kiedy zaglądniemy głębiej, to okazuje się, że jest ich więcej i opowiem o nich w tym filmie. Zapraszam! W zeszłym roku Cayenne obchodziło dwudziestolecie istnienia na rynku. Od dwa tysiące drugiego roku światło dzienne ujrzały trzy generacje tego samochodu, który według najnowszych informacji stanowi około trzydzieści procent wszystkich sprzedanych modeli Porsche. Na początku swojej historii samochód budził wiele negatywnych emocji, ponieważ był to pierwszy S U V w historii marki, która kojarzyła się głównie z dziewięćset jedenastką. Cayenne po faceliftingu nie przeszło spektakularnej metamorfozy z zewnątrz. Kosmetyczne zmiany przedniego zderzaka przysłaniają zwracające na siebie uwagę reflektory Matrix L E D, które opcjonalnie mogą występować w odmianie H D, która będzie mieć w każdej lampie trzydzieści dwa tysiące pikseli, co pozwoli na bardzo precyzyjne działanie. Kiedy spojrzymy na tył, to zobaczymy, że przeprojektowany został pas, w którym umieszczono lampy. Ponadto w konfiguratorze pojawiły się nowe kolory oraz wzory felg. Zdecydowanie więcej dzieje się w środku, bo wnętrze przypomina to z Taycana. Nie znajdziemy już charakterystycznej stacyjki z lewej strony. Zastąpił ją przycisk. Na środku nie ma już dźwigni do zmiany biegów, przeniesiono ją wyżej z prawej strony kierownicy. Przed kierowcą znajduje się ekran o przekątnej dwunastu i sześciu dziesiątych cala. Ten na środku ma dwanaście i trzy dziesiąte cala, natomiast wyświetlacz przed pasażerem ma niecałe jedenaście. Trochę zmian jest też pod maską. Zacznę od najsmutniejszej. Na rynku europejskim nie kupimy już odmian z mocą powyżej pięciuset koni. Odmiana Turbo G T, która ma ich prawie sześćset sześćdziesiąt, będzie dostępna na innych rynkach. Nie będzie już wersji Turbo S, Turbo i G T S. Stwierdzono, że Europejczykom wystarczą trzy odmiany. Dobra wiadomość jest taka, że trochę je wzmocniono, a wersja S będzie mieć pod maską czterolitrowy silnik V osiem zamiast V sześć. Da ona kierowcy czterysta siedemdziesiąt cztery konie. Nieco słabsza hybryda typu plug-in ma cztery konie mniej, natomiast podstawowa wersja z trzylitrową V sześć będzie dysponować mocą na poziomie trzystu pięćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Odmiana e-Hybrid ma teraz większą baterię. Jej pojemność to teraz prawie dwadzieścia sześć kilowatogodzin, co w teorii według zapewnień producenta powinno pozwolić na przejechanie dziewięćdziesięciu kilometrów na samym prądzie. Zapowiedziano, że w przyszłym roku pojawi się też odmiana w stu procentach elektryczna.
Według aktualnej narracji kolejna generacja tego modelu nie będzie już występować z silnikami spalinowymi. Kolejną faceliftingową zmianą jest udoskonalone zawieszenie, które ma dawać więcej komfortu i sprawiać, że samochód będzie pewniej się prowadzić.
Porsche Cayenne zawsze starało się oszukiwać prawa fizyki, natomiast najnowsza generacja robi to jeszcze lepiej. Za tym jest praca, ciężka praca inżynierów. Tutaj są technologie, które kiedy zaczniemy je zgłębiać, to sprawiają wrażenie niemal kosmicznych, ale to wszystko tutaj jest, działa. Jeżeli producent zapewnia, że dane rozwiązanie nam w czymś pomoże, to to nie jest marketingowy bełkot i tak faktycznie będzie. Jadę w tej chwili najmocniejszą wersją, ten model brzmi nieźle, jeździ świetnie, mocy na pewno nam nie zabraknie, ale to, co jest najpiękniejsze, to właśnie sportowy charakter tego auta, bez względu na tryb, w jakim się poruszamy, bo nawet jeżeli jedziemy w trybie normal, to czujemy konkretny opór yy, na kierownicy. To jest w ogóle śmieszne, że kiedy nią kręcimy, to od samego początku czujemy taki sportowy opór. Czujemy też, że ta kierownica po jej puszczeniu od razu by wróciła do punktu zerowego. Nawet jeżeli jedziemy w trybie, który nie kojarzy się z takimi y, doznaniami. Y, ten samochód ma cały czas taki jeden niepowtarzalny charakter. I to jest niesamowite, jak bardzo on stara się y, dać nam poczucie bezpieczeństwa. Wchodzimy szybciej w jakiś zakręt, dodajemy gazu, nic się nie dzieje, jedziemy tam, gdzie chcemy. To jest niesamowite, bo w takim samochodzie o takich gabarytach, no to raczej spodziewalibyśmy się, że tutaj coś niepokojącego zacznie się dziać o wiele wcześniej, ale nie. Jedziemy tam, gdzie chcemy i to jest wszystko przeszyte takimi fajnymi, sportowymi doznaniami. A oczywiście jak jedziemy w trybie Sport Plus, no to wszystko jest bardziej wyostrzone. Czujemy, że układ kierowniczy stawia większy opór. Reakcje na dodawanie gazu są jeszcze bardziej żwawe. Naprawdę, tym autem jeździ się wybitnie dobrze i to nie jest tak, że ja nie widzę tutaj wad, że się zachwyciłem, bo się przejechałem najmocniejszym Porsche Cayenne. Jest tutaj kilka wad, które przeszkadzałyby mi w codziennej jeździe, chociażby ta wspomniana praca układu kierowniczego. Kiedy nie mam ochoty na jakieś większe doznania, włączam tryb normal i nie chcę czuć tutaj na rękach, na bicepsach, że ta kierownica chce ze mną walczyć. Natomiast nawet kiedy jedziemy w tym najspokojniejszym trybie, to kierownica jest taka właśnie już nieprzyjemnie twarda, jeżeli jedziemy gdzieś dłużej. Poza tym mamy tutaj taki System wspomagania hamowania to jest nowość w tym samochodzie i to sprawia, że kiedy chcemy nawet delikatnie zahamować, zaczynamy wciskać pedał hamulca, to jest oczywista rzecz, robimy to delikatnie, nic się nie dzieje. Centymetr, półtora centymetra już ten pedał jest przez nas wciśnięty, nic się nie dzieje i nagle to hamowanie zaczyna być gwałtowne. Nienaturalnie gwałtowne. To jest coś, co można spotkać w autach hybrydowych, w elektrycznych, że tam system rekuperacji jest nastawiony na maksymalne odzyskiwanie energii i właśnie to hamowanie nie jest naturalne, ale w takim aucie spodziewałbym się, że y, będzie nieco inaczej.
Odświeżone Porsche Cayenne ma również nowe ceny, które otwiera kwota czterystu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. Dopłata do nadwozia coupé to około dwadzieścia tysięcy. Najmocniejsza odmiana jest droższa od bazowej o sto tysięcy złotych. Te samochody raczej nie będą tanieć, więc jeśli ktoś chce kupić spalinowe Cayenne, zanim ustąpi ono miejsca wersji elektrycznej, to chyba nie ma na co czekać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać, co sądzicie o tym liftingu i do zobaczenia w kolejnych testach.